Siemaneczko, witajcie na kanale Fireman.pl, z tej strony Fire. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Farmers Life. Słuchajcie, na tamtym odcinku upolowaliśmy misia, na tym i jeszcze tam pohandlowaliśmy i generalnie porobiliśmy jakieś tam parę zadań, konkretnie jedno zadanie, w sumie dwa wykonaliśmy z polowaniem na misia. Zarobiliśmy troszkę pieniążków, a ja Wam obiecując, no oczywiście przespałem noc i nastała wiosna, więc ja, słuchajcie, zabieram się do szybkiego robienia ogródka. Ja mam nadzieję, że tu w tym miejscu tą podłą ziemię będę mógł w końcu w jakiś sposób sobie porobić i że w końcu coś będziemy mogli tutaj posadzić, bo na tym mi cholernie zależy, żebyśmy coś zaczęli sobie ogarniać sami we własnym zakresie. Po co? Po to, żebyśmy zaczęli zarabiać jakieś pieniądze, tak? No to cóż, no to siup ciup, spróbujemy to zadziałać. Myślę, że dobrym miejscem na to, żeby tu działać, to będzie strach na wróble, co by nam jakieś stworzenia dziwne nie objadały naszych plonów. Nie wiem, ile ja jeszcze mogę tego zmieścić. No jeszcze troszkę mogę, a 32 mamy, dobrze. Nie wiem, czy można sprzedawać siano, a jak tak, to nawet nie wiem gdzie. No ale dobra. Na razie uzupełnimy kompostownik i zobaczymy, co się będzie działo. Aha, już dobra, gubimy. Więc dobrze, Kazimierz, pierdolisz jak potłuczony. Już przycichnij trochę, człowiecze, bo to już jest zdenka troszeczkę twoja ta gadka taka, wiesz, denna. Dobra. Rzućmy to, weźmy sobie widlaki. Jedyneczka, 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 jedyneczka. O, tak. Wyjdźmy z tego menu i uzupełniajmy kompostownik. Ale mi się wydaje, że on nie, no nie jest na 100% uzupełniony. Bo podejrzewam, że to będzie wykorzystywane, słuchajcie, do szeregu innych potrzebnych nam rzeczy. Tu, słuchajcie, sprawdźmy, czy jest gawno. Mamy gawno. Jedno, drugie. O, mało nie zajebałem kury, no. Pff. To jest, słuchajcie... A jajów jak rakiet w Moskwie. Dobra, no zbierajmy je jeszcze, jajeczka. Sprzedamy je dla cyganeczki w sklepie.
No wiecie, jak jednak jest ziarno, to one sypią po 4. Dobrze. Mnie to tylko cieszy. Możemy tylko dokupić więcej kurów. To będzie się nam to fajnie kalkulowało. To sobie wrzucimy tutaj na razie, bo te jajeczka sobie będą zarabiać na nasze tutaj plony i tym podobne rzeczy. Ja zobaczę, słuchajcie, czy jestem w stanie w ogóle to przekopać. Dobra. Więcej nie wezmę, więc zrzucę to tu. Dobra. To też przerzucę tu na szybkiego. Świetnie nam idzie. Świetnie, Kaziu, sobie radzisz. Kazimierz jest niesamowicie dobrym chłopem i sobie świetnie ze wszystkim radzi. To, że już my mamy teraz puściej, to możemy jeszcze troszkę tutaj poogarniać. Bo chcemy zrobić większe poletko, nie? Już jak mamy robić, sadzić albo ewentualnie coś dogadzać, no tak mamy i marchew, i buraka, i ziemniaka, no to dobrze by było mieć po trosze wszystkiego, nie? Mam nadzieję, że ta ziemia tutaj będzie <laughs> zdatna do obróbki. Bo to chyba jest takie miejsce docelowe na ogródek. Szczerze wam powiem, że musiałem podejrzeć, bo nie byłem w 100% pewny, czy to na pewno tak działa. Bo ja mam tylko motyczkę, więc wiecie, że będę musiał tutaj ostro walczyć z tą motyczką. Ta trawa strasznie szybko odrasta, słuchajcie. Dobrze, dobrze, zaczyna się to samo. Kazimierz, mniej gadania, więcej robienia. No raz cię chwalę, a raz cię będę pieprzał, bo... O, dobra, słuchajcie, biorę motykę i lecę z tym koksem. Mam nadzieję, że nam się uda. Coś tutaj O, idzie, słuchajcie. Ole jaja, idzie, idzie, idzie. Dobra, będziemy mieli, słuchajcie, swój ogródek. Chwilę to potrwa. Chwilę to potrwa, ale damy radę. Czyli troszeczkę się musimy cofać. Tu fajnie tą teksturę podnosi nam. To jest ciekawa rzecz. Jest zielsko, dobrze. To zielska to już nie, Kaziu. Ty tutaj lecisz dalej z tym koksem. No co jest? Kopiesz. Ależ ty jesteś roboczucha. Słuchajcie, pierwsze nasze poletko, ogródek mogę powiedzieć. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ale to już mi się zaczyna podobać.
Nie, ta gra naprawdę jest fajnie rozbudowana. Polecam wam z całego serca nie tylko sobie mnie pooglądać, ale też zakupić i pograć, bo to jest mega fajna sprawa. No, zrobimy duży, duży taki zagon. Później sobie przekopiemy kolejny, słuchajcie. Żebyśmy tutaj mieli, wiecie, no trochę takich poletek. Kaziu, pierdolisz jak potłuczony Zenek. Ja ci już tu powiedziałem. Ja, słuchajcie, tą moją myszę mam słyszalną i mi to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że wam też to nie przeszkadza, że słyszycie, że ja klikam, bo to trzeba... Dobra. Podkopaliśmy. I znowu lecimy. Dasz radę, dasz. To tylko się tobie wydaje, że nie dasz. Teraz wleziemy na stracha na wróble. Dobra. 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 Ciekawe, ile my z tego, słuchajcie, marchewki zbierzemy. Bo chciałbym tu posadzić marchewkę. Nie wiem, czy nas będziesz stać na tyle tej marchewki, ale myślę, że jak dłużej je posadzimy, to raz, że będziemy mieli na kolejne zbiory, tak? Z kolejnych zbiorów już będziemy po prostu mieli swoje jakby warzywa, które będziemy mogli ewentualnie sobie robić. No, kop, Kaziu, kop, kop. Kazio próbuje mnie zdenerwować. On strasznie jest narzekającym członem. No ale cóż, to jest cały Kaziu. Dobra, lecimy dalej. Świetnie nam na razie idzie. Wiecie co, zastanawiam się, czy ten zagon nam tutaj nie starczy. Spróbujemy teraz wziąć cokolwiek i posadzić tutaj, nie? No bo przydałoby się coś tutaj posadzić, więc ja za chwilę polecę szybko, wezmę te marchewki, które gdzieś tam miałem odłożone, tylko się zastanawiam, gdzie ja je miałem odłożone, te nasiona. Chyba w stodole. Nie wiem, jak to działa, te sianie, więc też się uczę dopiero. Weźmiemy to. Tak, weźmy 8. Zobaczmy, jak to w ogóle działa. Czy to w ogóle będzie działać? Czy ja mam to wziąć w rękę? Chyba tak. Zaraz się przekonamy. Do użycia. Tak jak myślałem. Dobra. Okej. Bomba. Cyk. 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 Kurka, ale słuchajcie.
Dobra, mamy 8 marchewków. Tak, tak, tak. Może ci burczeć, wiem. Już nie będzie ci tak burczyć. I zachowaj mnie od zła wszelkiego, czyli nasza gra właśnie zapisała stan, bo przy tych słowach Kazimierza się zapisuje stan gry. Dobra, to weźmiemy sobie, słuchajcie, w takim razie jeszcze... Ja nie wiem, czy ja mogę słoneczniki sadzić. Weźmiemy sobie buraka. Nie wiem, czy mamy ziemniaki. Ziemnioki to trzeba by podskoczyć, słuchajcie, i wziąć, ale pokusiłbym się posadzić jeszcze tu. I tak się zastanawiam, czy kukurydza to jest już jako bulwa, czy nie. I nasiona owsa, i nasiona pszenicy. Co? Nie ma na to już miejsca. Boże, Kaziu, jesteś po prostu tragiczny. Dobra. Elegancko. Pierwszy swój ogródek będziemy mieli. Więc tak, bierzemy buraczki i sadzimy. Myślę, że z tego wyrośnie nam pokaźna ilość. Taką mam nadzieję. A tutaj byśmy sobie, słuchajcie, posadzili jeszcze tą pszenicę, więc nasiona pszenicy i zobaczymy, jak ja mogę tutaj to usadzić, żeby coś tam nam wyszło już. Posadziłem czy nie? Chyba nie. A może i posadziłem. No i dobra. No to wygląda, że posadziliśmy. Dobrze. Dobrze. Kaziulu, ty musisz jeszcze tylko zrzucić to z siebie sianeczko, bo masz tego sporo. I zaczyna mnie się to, słuchajcie, coraz bardziej podobać. Ponoć wzrost tych nasion trwa kilka dni. Przekonamy się faktycznie, jak to wygląda. Tutaj połóż Kaziula. Weź sobie widełki i zarzuć swój kompostownik. Prach. Dobra. Nie bierz do środka, czarodzieju, mości, bo to nie o to chodzi, żebyś ty brał do środka. A mi się mylą przyciski, a ty bierzesz. No i znowu to samo. Panie Kazimierzu. Pan mnie strasznie denerwuje. Dobra, bierz to siańsko.
Nie wiem, czy rośnie nam kompostownik. Dobrze. On musi być pełny. Tego nam nie zaszkodzi. Pójdziemy, zbierzemy tamto, co tam do końca jest. Pszenicę na razie będziemy hodowali dla swoich zwierzaków. Ja sobie później powiększę te poletko. I sobie rozsadzimy to później ładnie, słuchajcie. Nie no, mega. Także pierwsze nasze zbiory, które tutaj wykonujemy. Nie wiem za jaki czas, ale mamy pierwszy nasz siew i mam nadzieję, że za niedługo pierwsze zbiory. Ja jeszcze bym pojechał, był skłonny dokupić trochę nasion. I tak zrobię. Tylko będę musiał się zastanowić, ile czego, bo na pewno jeszcze jakiegoś grochu trzeba dokupić, jakiejś kapusty myślę, bo to będzie miało wszystko, no na pewno spoko podejście do całokształtu. Teraz tak, zastanawiam się, czy nie spróbować sprzedać tych jajek. Zobaczymy, czy nasza ta panienka weźmie więcej od nas jajek. Nie wiem, po co ja jeżdżę z tym jedną kłódką, ale to zaraz my to... O Jezu, to nie to. Zaraz my to zweryfikujemy. Odstaw, Kaziulku, tak, dobrze zrobiłeś. Tylko się zastanawiam, słuchajcie, moi drodzy, rower, rower, rower porzuciłem tu. Dobra, wsiadaj na niego, Kazimierzu, i pędzi na targ. Zajedziemy na targ, słuchajcie, i zobaczymy, czy ta dziewczynka od nas, no ja... Dobra. No lubi on się często bić i dostaje w mazak zawsze ode mnie. Przyjmę imię, no znowu złom łom mam, ale to będzie można zawsze coś sprzedać. Pohandlujmy. Czy ty weźmiesz od nas 27 jajeczek? Tylko 5? Po 20? Skromnie, dziewczyno, skromnie. Z mlekiem to jeszcze z tobą nie będę tutaj walczył. Do sołtysa byśmy podeszli później, ale to w późniejszym czasie. Dobra, budzi się menda. Więc na spokojnie spróbujemy coś wymyśleć później. No oczywiście uszczerbek zdrowia jest, a my podjedziemy jeszcze w międzyczasie do naszej gospodyni Anny, żeby sprawdzić, czy coś tam jeszcze możemy więcej sobie ewentualnie pozwolić na jakieś ziarna. Ja myślę, żebyśmy jeszcze posadzili trochę grochu, trochę kapusty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tak, marchewy byśmy mogli sobie dokupić i to spokojnie.
50, 350, a 10, bo mamy trochę kapsiejki, ale tak wiecie, żebyśmy za ostro nie wydawali, bo to tak my możemy napełniać. Dobra, weźmy 10, weźmy kukurydzę, też nam się przyda. Weźmy też 10, weźmy ziemniaka, to potwierdźmy jako 10. Weźmy cebulę, też 10, bo sobie trzeba trochę tych warzyw nasadzić, no słuchajcie, skoro mamy taką możliwość. I weźmy trochę kapusty. Też weźmy sobie z 10, tak? Tak, żeby za dużo też, mówię, nie przeliczyć się z kasiorą. Maliny to sobie później posadzimy, tytoń też, buraka mamy, groch nie mamy, to też sobie weźmiemy 10 i kupimy. I wiecie co? I jeszcze weźmiemy sobie pszenicy. Po pszenicy weźmiemy sobie tak, ona nie jest droga, to weźmiemy sobie 20, dobra? Dobra. Więc jakbyśmy się tutaj trochę obkleili, ale zobaczmy, czy jeszcze ewentualnie czym możemy jej pomóc. Marchewkowa klątwa. Czy co bym nie robiła, to marchewki nigdy u mnie nie rosną i nie chcą. Szału można dostać, jakiegoś przeklęta ziemia tutaj czy co. Anka musi marchewki kupować, żeby móc je sprzedawać. Kto to widział? A może to nie moja ziemia, tylko ja? Może mnie ktoś przeklął? Dałabym ci nasiona. Może byś u mnie spróbował wyhodować. Byś u siebie spróbował wyhodować. Dobra, zgódźmy się, no why not, jeżeli i tak już posadziliśmy to, co mamy. A dodatkowy grosz nam się przyda, więc tyle. Wracamy na farmę i sadzimy dalej nasze warzywa. Dobra, podjedźmy pod bramkę. Kaziu, siądź, otwórz sobie bramkę, wejdź na rowerek. Dobra, no ta drezyna się spisuje zajebiście. Świetnie, ale już dbajmy o to, żebyśmy zamykali nasze obejście. Kaziu jeździ jak popierdolony. Oczywiście żartuję. Ale teraz tak, musimy, słuchajcie, sobie zrobić kolejne zagonki. To dobrze, że mamy pod ręką sprzęt nasz i lecimy sobie z motyczką. Czyli Kazimierz, to co dla ciebie jest sufitem, dla mnie jest podłogą albo odwrotnie. To co jest dla mnie sufitem, tobie jest podłogą, więc nie dyskutuj, tylko działaj.
O Jezulku, Kazimierzu Wielki, któryś wpadł do butelki. Jak mnie zdenerwujesz, to cię z tej butelki już nie wyciągnę, bo jestem złym dżinem. Dobra, dalej kopiemy. Wydaje mi się, że możesz, tylko ty pierdzielisz jak zwykle. Nie, to wiecie co, trzeba całkiem mocno się tutaj nastawiać, żeby to zrobić. Ja się zastanawiam, czy później możemy jakieś większe obszary obsadzać, no bo tutaj dobra, mamy kawałek ogródka, coś jeszcze i tak dalej, i tak dalej, no ale co z większymi obszarami? No, co jest? Dobra. Udało nam się. Teraz kosa w łapkę. Ciach, ciach. Obkaszamy, bo robimy duże zagonki, większe. To już znowu będziemy mieli sobie na kompost. Na kompost. Nie na kompot, żeby nie mylić. Dobra. Pięknie, Kazimierzu. Motyczka w łapkę i lecimy dalej. O, teraz nam idzie sprytniej. No. Tak, my się teraz, słuchajcie, obhodujemy, bo ja nie wiem, ile tych marchewek tam trzeba będzie do tej Ani odnieść. Dobra. Raz, dwa, trzy. No ale jak mamy i groch, i kapustę, no to trzeba trochę tych zagonków porobić, jak uważacie. Nie no, spoko. Mam nadzieję, że wam się to podoba wszystko. Ja tu się świetnie bawię w tą grę. Powiem wam, że tak sceptycznie trochę podchodziłem, jak Bloody kupiła mi to na urodziny, ale wkręcam się coraz bardziej i widzę, że dużo mnie ta gra też uczy i dużo się uczę na tej grze, także fajnie, fajnie, fajnie. Powiem wam, że gra jest ciekawie zrobiona. Myślę, że to będą spore jeszcze wyzwania dotyczące właśnie choćby nawet ciągnikiem, czyli pewnie jakieś wielkopowierzchniowe pola będziemy robić później. Podejrzewam, że jakiś kombajn będzie do kupienia, więc no powiem wam, chyba będzie trochę tych odcinków z tej gry i to mnie bardzo cieszy. Kolejną rzeczą, słuchajcie, tak przy tym wszystkim, no to chciałbym powiedzieć, że w Factory Outlet też będą dalsze odcinki, więc na spoko majonez, bo dzisiaj mamy sobotę, kiedy ja to nagrywam i szykuję się po prostu jutro na służbę, więc muszę mieć dla Was jakiś repertuar filmowy, więc ja dzisiaj też jeszcze będę pewnie nagrywał gdzieś tam kolejny odcinek z Outletu, więc Was zapraszam oczywiście na oglądanie i też Outletu, bo wiem, że gro osób lubi tą grę i lubi te odcinki. Dobra, myślę, że wystarczy.
Zasadzimy sobie, słuchajcie, groch na początek. Tak, o, tak, tak, tak. Mhm. Hop, hop. Oj, przeszkoczyliśmy grzędę. Świetnie. Dobra, mamy groch posadzony. Teraz ja myślę, że koło grochu wypadałaby cebulka. Albo damy sobie ją tutaj z tej strony, co? Co wy na to? Ciach, ciach. Sadzi się coś, słuchajcie, bo ja nie widzę. No na to wygląda, że się sadzi. Ale nie bardzo, wiecie? Dobra, czyli się pewnie posadziło. To teraz jeszcze weźmy tak, kapustkę. Kaziula, ty nie będziesz wiedział, co z tym robić, taki będziesz uszczęśliwiony. Dobra, i jeszcze sobie, słuchajcie, dosadźmy tej marchewy. To by było, słuchajcie, bo gdzieś nie pozwoli mi przecież tu wejść. O tu. To sobie dosadzimy marchewki. Bo my kupiliśmy 10, a nasza gospodyni Anna dała nam trochę więcej tego. Ale dobra, my nasadźmy sobie tego tyle, ile możemy. Zbierzemy plon i tyle. Tutaj też sobie dosadzimy i tutaj sobie dosadzimy. Dobra. Wykorzystajmy po prostu wszystkie warzywa, które po prostu tu mamy, bo uważam, że jest to wręcz pożądane. Tutaj mamy marchewki. Tak? Nie wiem, ale mogę tu sadzić, czy czemu? A, to tu się posadzi kukurydzkę. Dobra, ale tego będziemy mieli, słuchajcie. Fenomenalne. Tu też kukurydza będzie sobie rosła. Mam nadzieję, że aż na tyle symulacyjnie nie jest tak rozwinięta, że ziemniaczki muszą być, bo później będziemy musieli z czegoś ten bimberek pędzić. Słuchajcie, z każdego rodzaju warzyw coś dzisiaj posadziliśmy, więc no sam jestem ciekawy, jak to powychodzi nam. A może, słuchajcie, jeszcze jabłuszka posadzimy, co? Nie da się. A czemu się nie da? To jest zagadka. Dwie kulki i armatka. Sadzonki sobie później na jabłka najwyżej zrobimy, ale słuchajcie, no wzrasta.
Marchewka. Czy jak ja zrobię tak, to czy coś się stanie? Jestem mistrzem. Wiecie? Dobra. Dobra, bez komentarza. Kazimierz na rower i do Anny po buraki i po marchewkę. Jesteś po prostu patałachem, firemanie, fajerze, po prostu ja nie dam rady z tobą. Nie dam rady z tobą, chłopie. Nie dam rady. Dobra, to bierzemy tak z 5, 5, no weźmy 5. I gdzie jest burak jeszcze? Burak, burak. Bo teraz tak, z czego ja mam bukiet kwiatów? To nie, maliny to nie, jagody to nie, ty to nie na chwilę obecną, burak, no tak jak mówiłem, też z 5 wezmę, bo spieprzyłem sprawę. Ale z czego ja mam malwa różowa, malwa fioletowa i malwa biała? A z czego ja mam sadzić, słuchajcie, jabłka? Nie wiem. Nic mi do głowy nie przychodzi. Tutaj trochę pohandlowaliśmy, więc myślę, że pomału zaczniemy zarabiać na tym. Za jakiś czas oczywiście. Więc się przekonamy. Deszczyk pada. To jest super dla naszych roślinek. Ja, słuchajcie, też będę zbliżał się ku końcowi tego odcinka. Oczywiście serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Serdecznie dziękuję Wam za wsparcie, za tyle subów, które dostaję od Was ostatnimi czasami, za mnóstwo lajków, które też dostałem od Was. Więc wiecie, no tylko mnie to zaczyna coraz bardziej cieszyć i zachęcać do częstszego nagrywania odcinków, no bo to mnie motywuje. I mam nadzieję, że Wam się to podoba, no bo czekam też, mówię, jakby na Wasze komentarze, bo to jest ogromnie ważne dla mnie. Czy takiej wersji Wam to się wszystko podoba, czy też nie, no bo też muszę wiedzieć, czy to kontynuować, czy też nie. Dobra, słuchajcie, no obsieliśmy nasz ten ogródek. Ja jestem w szoku. Jakoś na razie cebulki tylko nie widzę. No udało mi się zrealizować ten wielki plan ogródka, o którym mi się to marzyło, więc zarąbiście, bardzo mnie to cieszy. Ja sobie pozwolę zrobić, słuchajcie, fotkę, którą wstawię na miniaturę, a Was serdecznie pozdrawiam, bardzo, bardzo Wam dziękuję za czas spędzony ze mną. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania oraz komentarzy pod filmem. I cóż mi pozostało, jak tylko powiedzieć Wam, trzymajcie się, hej, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!